Następnego dnia przyszli, przyszedłem, pamiętam, na cmentarz, była gdzieś godzina już dziesiąta rano i patrzę wokół Dolinki Katyńskiej, wokół pomnika Gloria Victis. No tam stoi setki ludzi, no nie można w ogóle przejść, jakiś krzyk, jakiś tam, co to jest? Ale nie widzę krzyża, który powinien wystawać, bo miał ponad pięć metrów wysokości. Pomyślałem sobie, przewrócili ten krzyż. No tak. Podchodzę bliżej, a ja patrzę, a tam nawet nie ma śladu tego krzyża. Nie ma śladu pomnika, nie ma płyt. Po prostu ciężkim sprzętem w nocy przestępcy ze Służby Bezpieczeństwa na polecenie ambasady rosyjskiej, jak się potem dowiedzieliśmy, zarabowali ten pomnik i wywieźli go w nieznane miejsce. Oczywiście to mówiło się oficjalnie o tym, że dokonali tego nieznani sprawcy. Wnieśliśmy zażalenie do prokuratury na Żoliborzu i, co trzeba przyznać, poparł nas nawet magistrat. Chociaż pomnik był stawiany bez ich stosownego zezwolenia, jednak uznali, że jest to zbezczeszczenie, wnieśli również, poparli to nasze pismo, no ale żadne, żadne oczywiście śledztwo nie było w stanie wyjaśnić i nie mogło wyjaśnić prawdziwych sprawców i ujawnić prawdziwych sprawców tego właśnie przestępstwa, tej nikczemnej właśnie takiej kolejnej zbrodni dokonanej choćby na pamięci narodowej. Później natychmiast tego samego dnia jeszcze ustaliliśmy z pracownikami regionu Mazowsze, Solidarności, że będziemy mieli siedzibę w regionie Mazowsze, że przechodzimy do oficjalnego działania. Seweryn Jaworski, wtedy był Bujak, użyczyli nam swojego pokoju, w którym już pracowaliśmy każdego dnia po kilkanaście godzin na Mokotowskiej. Tam przyjmowaliśmy dokumentację, tam przychodzili ludzie, tam informowaliśmy o samej zbrodni katyńskiej i ja byłem reprezentantem komitetu w Gdańsku na pierwszym zjeździe Solidarności w hali Oliwii. <clears throat> Rozdałem około czterech tysięcy oświadczeń komitetu. Na jednej był program Ruchu Obrony Praw Człowieka, a na drugim właśnie informacja o komitecie. Dlatego tak musiało być, ponieważ nie mieliśmy specjalnych środków, a koledzy z Gdańska z Ruchu Obrony Praw Człowieka zgodzili się, że na jednej części będzie informacja o nich, a na drugiej oczywiście katyńska. Zorganizowałem potem konferencję prasową, na której było obecnych około stu dziennikarzy krajowych i zagranicznych. Poinformowałem, czym jest zbrodnia katyńska, że jest to zbrodnia sowiecka, że jest to zbrodnia niesłychanie nikczemna, dokonana na bezbronnych jeńcach, że w końcu jest to największa zbrodnia ludobójstwa dokonana w drugiej wojnie światowej na jeńcach wojennych na dwudziestu dwóch tysiącach, na wtedy na piętnastu tysiącach oficerów Wojska Polskiego. Padały jakieś pytania, ja wiem, że byli dziennikarze z Japonii, byli dziennikarze włoscy, byli dziennikarze ze Szwecji i cała rzesza dziennikarzy związku, związkowych z Jastrzębia, ze Szczecina, z tygodnika Jedność, z Solidarności Jastrzębskiej i oczywiście był także tygodnik Solidarność, przedstawiciele tygodnika Solidarność. Wtedy był chyba Bogdan Cywiński zastępcą albo szefem tygodnika. W każdym razie jest notatka, że prymas Polski przyjął członków komitetu, udziela błogosławieństwa. Jest informacja o, naszej, o naszym spotkaniu w Gdańsku. Również upamiętnił tą konferencję B I P numer dwieście z pierwszego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, wydawany na zjeździe przez obsługę tego zjazdu. Uważam, że to było ważne spotkanie, bowiem tych kilka tysięcy gości, którzy przewijali się przez salę zjazdową, kilkuset delegatów, którzy tam byli obecni, no mieli możliwość spojrzenia także na zbrodnię katyńską i nie traktować tego jako prowokację przeciwko Rosji, ale jako jeden z elementów także działalności związkowej, bowiem tylko prawda mogła jak gdyby umocnić naszą pozycję ludzi Solidarności, ludzi niepodległości w tej rzeczywistości, która istniała. I muszę powiedzieć, że dwukrotnie region Mazowsze na swoim pierwszym zjeździe, a także na drugim tuż przed stanem wojennym, który odbywał się w Politechnice Warszawskiej, udzielił nam poparcia. Zapadły stosowne uchwały popierające działalność Komitetu Katyńskiego, mówiące również, wzywające władze do zwrócenia pomnika, a jeżeli nie, no to domagające się, domagające się poparcia przez państwo postawienia nowego pomnika w takiej samej formie. I tak się stało, zaplanowaliśmy wmurowanie, ponieważ nie było mowy o zwróceniu, zaplanowaliśmy wmurowanie kamienia węgielnego i uroczystość szóstego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku na Powązkach. Przygotowana była tuleja z pocisku przeciwlotniczego, w niej akt erekcyjny podpisany przez około trzysta osób. Podpisywali między innymi Jurek Łojek, daliśmy mu, bo prawda, do tego komitetu go zaprosiliśmy, podpisywały rodziny zamordowanych, podpisywali nasi koledzy, podpisywali księża, a więc kapelani, ksiądz Wacław Karłowicz, Andrzej Bobola, pseudonim Powstańczy, ksiądz Antoni Czajkowski, pułkownik, sekretarz kapelana Armii Krajowej, więzień, który otrzymał dwudziestodwuletni wyrok w procesie Pileckiego, byli także biskup Miziołek, no i podpisał na cmentarzu Andrzej Wajda, a wtedy Daniel Olbrychski, który był aktorem, odczytał wiersz Norwida. Tak wtedy wyglądało. Andrzej Melak, mój brat, wmurował ten kamień węgielny, złożyliśmy, księża poświęcili. No i przed spotkaniem szóstego grudnia na Powązkach Zostałem wezwany do ratusza, tam byli panowie z M S W, był również kierownik Wydziału Spraw Wewnętrznych, nazwisko prawda zapamiętałem, nazywał się pan Krzos, była moja koleżanka i ta koleżanka była przez nich atakowana. Jakim prawem ma się odbyć uroczystość, kto jej na to zezwolił. I kiedy ja przyjechałem, to koleżanka poczuła się silniejsza, no jest, nie jest osamotniona i mówi, że jednak trzeba zrobić czasami tak, jak mówił, tak jak mówił Jurczyk, a oni mówią, to co? Będzie pani nas wieszała na drzewach? I zaczęła się sytuacja nie, niezbyt miła, bo próbowali w jakiś sposób zniszczyć całą tą, całą tą, tą uroczystość murowania kamienia. Więc ja mówię, szanowni państwo, tu nie chodzi o wieszanie, my tylko, mówię, wmurowujemy kamień węgielny. No tak, tylko, tylko wmurowujecie. Cała Warszawa wie, a my nie wiemy. Jest to nielegalne, jest to, jest to sprzeczne z prawem i tak dalej. Usłyszeliśmy tysiąc zarzutów. No, nie zatrzymali nas. Wobec tego pojawiliśmy się na cmentarzu i ta uroczystość się odbyła. Prowadziłem tę uroczystość i myślę, że był to jeden z takich ważnych elementów pamięci o Katyniu. No, okazało się, że tydzień później już byliśmy w więzieniach. Był aresztowany mój brat, ja, tam Bożenka Latoczek, która wtedy pomagała przy pomniku, bo ona rozpoznanie robiła przed cmentarzem i inni ludzie. Więc myślę, że to była jedna z takich ważnych bardzo, takich brawurowych akcji właśnie podziemia, zakończona wzniesieniem pomnika, pomnika, który jak widać trochę wstrząsnął sumieniami tej, tej władzy, wystraszył ją również. No i sprawa katyńska zupełnie inaczej wyglądała. Był jakiś przełom, mówiła o tym cała Warszawa. Ja słyszałem o legendach, nie mówiłem, prawda, że przecież stawiałem ten pomnik. Już jak wyszedłem, to był osiemdziesiąty trzeci czy czwarty rok, przychodziły wycieczki i widziałem, jak nauczycielka dyskretnie mówi uczniom, że tutaj, prawda, gdzieś nawet helikopterem. Więc oczywiście uśmiechałem się, ale legenda to też jest część, część takiej ważnej, takiej, prawda, ważnego życia, jakie wtedy toczyło się w Warszawie i umacniała tą potrzebę właśnie prawdy, umacniała również potrzebę pamięci o, ty, o, tych, o tychże ofiarach. Komitet działał, wydawaliśmy szereg książek, między innymi wspólnie ze Staśkiem Michalkiewiczem poprosiłem go, żeby mi pomógł, wydał, wydaliśmy Agresję siedemnastego września Jeżewskiego, wydaliśmy w nakładzie kilku tysięcy w osiemdziesiątym trzecim roku, wydawaliśmy Katyń Synteza, wydawaliśmy Zbrodnia Katyńska w świetle dokumentów, Katyń Lida Wilno z księdzem Karłowiczem i tego było naprawdę niemało, a poza tym dzień trzynastego kwietnia, który już obchodziliśmy w Kościele Świętego Krzyża, zawsze upamiętnialiśmy jakimś odprawieniem mszy świętej za zamordowanych. Ten dzień trzynastego kwietnia był zawsze dniem w, w pamięci o ofiarach i w Kościele Świętego Krzyża odbywała się msza święta.